Dzień dobry. Witamy w Koziej Telewizji. Dzisiaj mamy drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, sobota. Wielu znajomych suszy dla nas chleb, którego nie wykorzystali do końca. Kładą go na kaloryfer i wysuszają. I co my z tym suchym chlebem robimy? Jedzą go króliki, jedzą go kozy. Proszę bardzo, bardzo chętnie. Kozi przysmak, suchy chleb. Nasza Tajga też lubi suchy chleb z solią. Tylko Tajga, żeby go zjeść, musi mieć posmarowany chleb ze smalcem. Ale uwielbiają obydwie, także wszystkie zwierzątka Brzeźna uwielbiają suchy chleb. Mamy jeszcze kury, które też, jeżeli się namoczy taki suchy chleb, bardzo chętnie go zjedzą. Tutaj mamy, zaraz pokażemy. O, nie wiesz mnie. Proszę bardzo. Chrupie. Proszę. Maluchy jeszcze nie umieją chrupać, ale ich mamy bardzo chętnie. No i oczywiście nasze króliczki. Weźmiemy jednego króliczka. A! Pamiętamy, że w marcu królik mieścił się nam w dłoni. Teraz już duży czarny króliczek. Jest już dużo większy. Już mają miesiąc. Dziękujemy, pozdrawiamy. Słyszycie, jak chrupie, jak chrupią?